Nigdy nie odpowiadaj na szept swojego imienia, gdy nikogo nie ma. Co się stanie, jeśli to zrobisz? Miałam siedemnaście lat, kiedy pewnej nocy ni stąd, ni zowąd nagle usłyszałam ciche szepty wypowiadające cicho moje imię. Kiedy rozejrzałam się wokół, zobaczyłam wtedy znajomy cień, który spoglądał na mnie, tak samo jak ja na niego. Moje rodzeństwo smacznie sobie spało w swoich pokojach, a moi rodzice byli na dole, więc doskonale wiedziałam, że nie mógł to być żaden z nich. Pomyślałam, że moja wyobraźnia zaczęła płatać figle, może dlatego, że byłam już zbyt zmęczona. Pomyślałam, że pora spać. Wiem, że nie mogła to być moja wyobraźnia, ponieważ stale pojawiał się po mojej prawej stronie. Dlatego nawet jeśli bardzo pragnęłam, aby to była tylko moja wyobraźnia, wiedziałam, że nią nie była. Okazuje się, że moja babcia, która jest bardzo związana z duchowością i spirytyzmem, kiedyś powiedziała mi: nigdy nie odpowiadaj, kiedy ktoś wyszepta twoje imię, jeśli w pobliżu ciebie nie ma nikogo. Wtedy przez moment przez głowę przeszły mi owe słowa babci. Nigdy nie powiedziałam o tym, co mi się przydarzyło, ani jej, ani nikomu innemu. Babcia, widząc moje zainteresowanie i błaganie, opowiedziała nam kiedyś pewną legendę. Okazało się, że babcia już wiele lat temu ostrzegała swoją wnuczkę o legendzie pochodzącej z Filipin, a mówi ona o ludziach, którzy zeznali, że słyszeli swoje imiona, a ci, którzy odważyli się na to odpowiedzieć. No dobrze, jak myślicie, co może stać się tym, którzy odważyli się odpowiedzieć? Czy prowadzą dziwną konwersację? Czy ich głos ujawnia ich postać? Czy takie osoby zaczną słyszeć głosy już cały czas? Czy oszaleją? Zachorują? Czy od tego momentu wyjdą na jaw ich wszystkie sekrety? Czy nie przeżyją, kiedy opowiedzą tą historię komuś innemu? Tyle pytań, ale tylko jedna odpowiedź. Ale wracając do babci, ponoć babcia odpowiedziała jej, że ci, którzy odpowiedzą, są wzywani do domu, do domu, który nazywany jest królestwem dla tych, których nie ma już na ziemi. Czy to jest kosmos, raj, niebo, piekło, wszechświat? Tak czy inaczej tam zostaną zabrani. Wierzenie to w Filipinach jest bardzo znane i zakorzenione w wielu strasznych miejskich legendach i rzeczywiście wielu Filipińczyków skarży się, że dość często słyszą tajemnicze głosy w określonych miejscach. Podobnie dziewczyna, o której mówiłam wcześniej, wyjaśniła, że ona również parę razy w swoim życiu słyszała te dziwne głosy, jednak pamiętała o radzie, jaką dała jej jej babcia, aby je zwyczajnie zignorować.
Wierzcie lub nie, ale miałam ciarki czytając tą historię, wyobrażając sobie, co ja bym zrobiła, gdyby coś nagle wyszeptało moje imię i co by się stało, gdybym odpowiedziała, nawet jeśli ten głos wydawałby się miły i przyjazny, a odtwarzałby wielokrotnie moje imię, wyraźnie wymuszając ode mnie zwrócenia na niego mojej uwagi. Możliwych jest kilka wyjaśnień tego zjawiska. Mówi się, że gdy nagle usłyszysz głos szeptający twoje imię, gdy nikogo nie ma w pobliżu, może to oznaczać, że właśnie słyszałeś głos anioła. Anioły w ten sposób próbują się z tobą skontaktować. Jeśli je słyszysz, zastanawiają się, jak najlepiej się z tobą porozumieć. Dają ci zwyczajnie znać, że nie jesteś sam i że jesteś chroniony. Wiele osób często zadaje pytanie, co to znaczy, kiedy często słyszymy czyjeś głosy. Z punktu widzenia religijnego, słyszenie jakichkolwiek głosów może być oznaką obecności ducha. To, czy jest to dobry duch, czy zły, zależy od tego, w jaki sposób zostały one wypowiedziane i co oprócz tego jeszcze nam powiedział. Istnieje wiele artykułów przedstawiających perspektywę neuronauki, która mówi nam, że słyszenie głosów to zwykła halucynacja dźwiękowa. Przyczyny są podobne do tych z psychologicznego punktu widzenia: żałoba, narkotyki czy trauma. Jednak żaden z poglądów psychologicznych czy neuronaukowych nie wyjaśnia jednorazowych doświadczeń, których przeżyło wielu ludzi na całym świecie. Nie każdy przypadek można przypisać cierpieniu na chorobę psychiczną lub odurzaniu się narkotykami i nie wszystkie doświadczenia miały miejsce, gdy ktoś kładł się spać. A czy u Was zdarzyło się, aby ktoś wypowiadał Wasze imię, kiedy doskonale wiedzieliście o tym, że jesteście w tym czasie sami w domu? Koniecznie podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Chętnie poczytam. Tymczasem ja się z Wami żegnam i już teraz zapraszam Was na kolejny odcinek strasznego kanału. Do usłyszenia.